Ja się bardzo cieszę, że, że młode osoby z nami się bawią też, ale bardzo proszę, jednak odpowiedź na antenie podaje ktoś dorosły, dobrze? Ktoś, kto skończył osiemnaście lat. Proszę Państwa, dobrze, dwa tysiące dwieście złotych. dwa tysiące dwieście złotych z przyjemnością kolejną podwyżkę obwieszczam. dwa tysiące dwieście złotych i liczymy dalej serca. Policz wszystkie serca. Jeżeli ktoś policzył wszystkie serca, wyszła mu taka odpowiedź, jak mamy w kopercie. Także proszę spróbować. Oczywiście Państwo nie wiecie, ile jest w kopercie, ale jeżeli ktoś policzył wszystkie, to ma poprawną odpowiedź, bo to jest do policzenia. To nie jest zgadywanka, to nie jest jakieś słowo w kopercie tajemnicze, to jest do policzenia. Dzień dobry, może teraz się uda. Halo?
Halo?
Dzień dobry, witam Pana na antenie. Czy ma Pan odpowiedź jakąś? Ile jest serc?
siedemdziesiąt trzy.
Nie jest to jeszcze poprawna odpowiedź. Nie jest to jeszcze poprawna odpowiedź. Namawiam Pana natomiast, żeby spróbować koniecznie jeszcze raz. Koniecznie jeszcze raz spróbować, bo dwa tysiące dwieście złotych do wygrania, no na razie tej poprawnej odpowiedzi nie otrzymaliśmy. Być może w ogóle gdzieś tam siedzi ktoś, kto ma dokładnie tę liczbę, która jest w kopercie. Proszę Państwa, jeśli, no nie wiem, wyliczyłeś, masz jakąś odpowiedź, może warto byłoby sprawdzić, co? Zwłaszcza, że widzę, że nie ma problemów z trafieniem do studia. Co Państwo myślicie na ten temat? Jeśli wyliczyłeś, wyszła ci jakaś liczba, dlaczego by tego nie sprawdzić? Co ryzykujesz? Niewiele. O, zaraz trzymam tutaj kopertę, żeby nikt nie myślał, że coś tu się zmieniło, nie daj Boże. Nic się nie zmienia w tej kopercie, to Państwo musicie to tylko wyliczyć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jaki wyszedł Panu wynik?
osiemdziesiąt osiem.
Proszę powtórzyć.
osiemdziesiąt osiem.
Też nie. Też nie. Tutaj słabo Pana słyszałam, ale osiemdziesiąt osiem też nie. Próbujemy jeszcze raz. Spróbuje Pan? dwa tysiące dwieście złotych. Spróbujemy. Czy może ktoś z Państwa ma inną odpowiedź i nie wiem, zastanawia się, czy warto, czy warto, czy warto zarobić dwa tysiące dwieście złotych? No to już Państwo sami musicie wiedzieć. Według mnie warto. Ile jest serc na ekranie? Tu jest cały czas odpowiedź. <laughs> Czy ktoś wie? Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, Wi- witam serdecznie.
Witam panią.
Jakaś nowa propozycja?
No, dziewięćdziesiąt.
Też jeszcze nie. Też jeszcze nie. Proszę spróbować jeszcze raz. Czy ktoś z Państwa ma, czy ktoś z Państwa ma inny pomysł?
Dobrze, proszę Państwa. Nie ukrywam, że bardzo zależy mi na tym, żeby oddać Państwu tę nagrodę. Naprawdę, te pieniądze są dla Was. Chodzi o to, żebyście je wzięli. Jeżeli przy tej grze to na razie nie wychodzi, umówmy się, że czekam na ostatnich dwóch graczy, dobrze? Czekam na ostatnich dwóch graczy, proszę Państwa, dwie ostatnie odpowiedzi, tak żeby też Was zmobilizować. Jeżeli ktoś policzył, nie wiem, jeżeli są dwie osoby, które policzyły, to zapraszam. Aha, pierwsza odpowiedź. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę podać roz- rozwiązanie.
sto pięć.
Też, też nie, też nie. Walczymy dalej. Proszę Państwa, jeszcze jeden gracz. Jeszcze jedna odpowiedź. Czekamy na ostatnią odpowiedź w sprawie tej zagadki. Skoro to nie idzie, spróbujmy czegoś innego. dwa dwieście do wygrania w tym momencie. Proszę Państwa, czekamy na ostatniego gracza w sprawie tej zagadki. Czy jest ktoś, kto jeszcze chciałby sprawdzić swoje rozwiązanie? Czy ktoś z Państwa wyliczył, trudził się? Proszę teraz, bo czekamy na ostatnią osobę. Proszę Państwa, nie wiem, czy to słyszycie. Jeśli ktoś chce sprawdzić swoje rozwiązanie przy tej zagadce, czekamy na ostatnią osobę. Ostatnia odpowiedź w sprawie serc. W sprawie sercowej zapraszam ostatniego petenta. Czy ktoś gotowy? Uwaga. Jest ktoś, kto ma jeszcze wyliczoną jakąś liczbę i chciałby to sprawdzić na antenie? dwa tysiące dwieście złotych. Ostatnia osoba, ostatnia odpowiedź e, e, przy tej grze. Proszę Państwa, otwieram kopertę. Pokażę Wam oczywiście rozwiązanie, jeżeli nie usłyszę go od ostatniego gracza, ale ciągle mam nadzieję, że ostatnia osoba wygra dwa tysiące dwieście złotych. Proszę Państwa, jestem gotowa. Czekam na ostatni telefon. Czekam na ostatni telefon. Kto ma jeszcze jaką, jakieś wyliczenie? Kto jeszcze policzył serca i chciałby tutaj pochwalić się tym? Być może wygrać za to dwa tysiące dwieście złotych. Często się zdarzało tak, że ostatnia osoba podawała prawidłowe rozwiązanie. Mówię Państwu, widziałam to nieraz, także nie odpuszczamy. Nie odpuszczamy do ostatniego telefonu, nie odpuszczamy. Spodziewamy się, że ktoś może podać prawidłową odpowiedź. dwa tysiące dwieście złotych. Czekamy na ostatniego gracza przy tej grze z sercami, przy tej sercowej zabawie. Proszę Państwa. Gdzie jest mój ostatni gracz przy tej grze? Gdzie, gdzie jest ostatni telefon? Proszę Państwa, czekam. Nie, nie chcę czekać dłużej, słuchajcie, bo mam nadzieję, że uda się to rozwiązać. I lecimy dalej, nie ma co marnować czasu.
Ktoś? Ktoś ma jeszcze jedną odpowiedź? Proszę Państwa, ostatni gracz, zapraszam, gwiazdka siedem trzy zero trzy, ostatni gracz do tych serc, dobrze? Bo z sercami kończymy. Ostatni gracz. Ile jest serc na tym obrazku? Ostatnia osoba. siedem zero cztery trzy zero cztery trzy zero trzy, telefony stacjonarne. dwa tysiące dwieście złotych. Proszę Państwa, uwaga, uwaga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie. Proszę Pani, ma Pani szansę na dwa tysiące dwieście złotych. Proszę podać odpowiedź.
sto osiemdziesiąt.
Niestety nie. Muszę powiedzieć, że była Pani bardzo, bardzo blisko. Proszę Państwa, sto sześćdziesiąt dwa. sto sześćdziesiąt dwa, także była Pani tak blisko. No, proszę Państwa, dobrze, no nie ma co na razie płakać. Idziemy do następnej gry. Dobrze? Zobaczmy, co tam nam zaproponuje Henryczek. Mogę prosić o następną grę? Aha. A, poczekajcie. dwa minus trzy równa się sześć. Eee, przełożeniem jednej zapałki zrób właściwe równanie. Proszę Państwa, sto złotych do wygrania. Przełożeniem jednej zapałki zrób właściwe równanie. Czyli teraz tak, szybciutko yy, zorientujmy się, jaka jest sytuacja. dwa minus trzy równa się sześć. Widzicie, że to jest ułożone z zapałek, prawda? Każda te, ten biały patyczek z czerwonym takim zakończeniem to jest zapałka. Ułożone z zapałek. Ktoś się po prostu bawił, nudził, ułożył sobie z zapałek takie równanie, chociaż tego nie można nazwać równaniem, no bo lewa strona w tym przypadku nie równa się prawej. Państwa zadanie to w taki sposób przyłożyć jedną zapałkę, żeby, właśnie, żeby powstało równanie właśnie, właściwe. Proszę Państwa, nie wierzę w to, ale słyszę telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę Pani, szybka reakcja widzę. Udało się ułożyć właściwe równanie?
E, chyba tak. dwa dodać trzy równa się pięć.
dwa dodać trzy równa się pięć. Matematycznym geniuszem nie jestem, ale według mnie wszystko się zgadza. dwa plus trzy równa się pięć. Proszę Państwa, uwaga, następne równanie. A, czy też nierównanie. <laughs> Na razie po prostu zapis matematyczny, a czekamy na równanie. siedem minus jeden równa się dziewięć. siedem minus jeden równa się dziewięć. Mhm, sto złotych do wygrania. To samo polecenie. Przełożeniem jednej zapałki zrób właściwe równanie. Ten sam rodzaj gry. siedem minus jeden nie równa się dziewięć, proszę Państwa, to na pewno.
No. Co tu można zrobić? Ja próbuję tak na szybko myśleć. Proszę Państwa, szczerze mówiąc, dawno, bardzo dawno tego rodzaju zagadek nie, nie miałam przyjemności e, Państwu przedstawiać. Także szczerze mówiąc, sama straciłam wprawę, więc przypuszczam, że Państwo pewno też. I wcale nie jest mi łatwo znaleźć w tym momencie jakieś e, rozwiązanie. Czego szukamy? Szukamy równania, właściwego równania matematycznego, gdzie lewa strona równa się prawej. Proszę Państwa, uwaga, mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Panią serdecznie. Proszę Pani, czy udało się ułożyć równanie?
Tak.
Proszę przedstawić.
siedem odjąć siedem równa się zero.
siedem odjąć siedem równa się zero. Według mnie to nie jest prawidłowa odpowiedź. To nie jest prawidłowa odpowiedź, proszę Państwa. Przełożeniem jednej zapałki zrób właściwe równanie. Proszę Państwa, dwieście złotych, dwieście złotych. Pani podała odpowiedź siedem minus siedem równa się zero. No nie. Tutaj musiałaby Pani tak, po pierwsze przełożyć jedną zapałkę, a jeszcze jedną dodać gdzieś z zewnątrz, prawda? Nie dodajemy żadnej zapałki do tego układu. Nie dodajemy, proszę Państwa. Zapałki pozostają w takiej liczbie, w jakiej widać je w tym momencie na ekranie. Państwo macie możliwość ruszenia, przełożenia z jednego miejsca w drugie jednej zapałki. Jednej z tych, które są. Do tego układu nie może dojść żadna nowa zapałka, ani też nie może z niego zniknąć. Także rozwiązanie, jakie Pani podała, siedem minus siedem równa się zero, nie, nie było możliwe do zrobienia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Proszę Pani, czy udało się Pani zrobić równanie?
Tak.
Proszę przedstawić.
siedem odjąć jeden równa się sześć.
jeden równa się sześć. Brawo, brawo, bo już na momencik zamarłam, ale absolutnie tak. A to co? A to co? Chwileczkę. Mieliśmy problemy już <laughs> przy tych, przy cyfrach, przy, na poziomie siedem, yy, odjąć siedem równa się zero. Tam już mieliśmy problemy, a tymczasem ile tutaj jest tych, ile tutaj jest tych yy, zapałek? Co tu się dzieje? I w grę wchodzą liczby. pięćdziesiąt siedem plus osiemdziesiąt równa się sto pięćdziesiąt siedem. Znaczy, no w sumie mogę powiedzieć od razu, że na pewno nie, prawda? Mówię, geniuszem matematycznym absolutnie nie, nie jestem, niestety albo stety. <laughs> Natomiast ym, No widać to mm, gołym okiem, że sto pięćdziesiąt siedem to z tego nie wyjdzie. Także mamy tę samą sytuację. Proszę Państwa, uwaga. Gwarantowane dwieście złotych i teraz tak, znowu przełożeniem tylko jednej zapałki prosimy Was o zrobienie właściwego równania. Pani próbowała już przy równaniu, w którym były cyfry, dodać jedną zapałkę. Już tam były kombinacje. Tutaj znowu wydaje się, że ten ruch jedną zapałką to jest niewystarczająco, a jednak ponoć da się. Proszę Państwa, pomyślmy chwilę, dobrze? Spróbujmy razem się zastanowić, bo szczerze mówiąc jest to trochę zaskakujące. siedem plus osiemdziesiąt. Tutaj trzeba nie, nie, nawet nie tylko ma, matematyczną jakąś wiedzą się wykazać, czy też umiejętnością dodawania, odejmowania, ale też taką wyobraźnią jakąś przestrzenną. To te zagadki są naprawdę trudne, gdzie tam trzeba kombinować, gdzie co przełożyć, co z tego powstanie, jak tego dokonać. Chwileczkę, chwileczkę, bo słyszę telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią serdecznie. Proszę przedstawić równanie, które pani ułożyła.
sześćdziesiąt siedem dodać dziewięćdziesiąt równa się sto pięćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt siedem dodać dziewięćdziesiąt.
Wydaje mi się, że to jest poprawne równanie. Brawo, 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 brawo. Jedna zapałka ruszona, świetnie, sześćdziesiąt siedem plus dziewięć, świetnie. Wygrała pani dwieście złotych, proszę państwa, ale co widzę? Ta zagadka pozostała na ekranie. Reżyser teraz mi mówi, że jest drugie rozwiązanie tej, sam, te, tej samej zagadki. Proszę państwa, czy ktoś z was myślał o innym, innym równaniu niż to, co pani podała? Fu, proszę państwa, uwaga, mam dla was niesamowite wieści. Zobaczcie, co robi reżyser. Naprawdę, dopisał jedno zero do nagrody, czyli zamiast dwustu złotych mamy dwa tysiące. Proszę państwa, co on mówi? Anka, słuchaj, ja wiem, że znalezienie drugiego rozwiązania jest bardzo trudne, jeśli pierwsze zostało podane, ale istnieje drugie rozwiązanie i zapłacę za nie naprawdę dużo pieniędzy, dwa tysiące złotych. Proszę państwa, no to teraz troszeczkę taki wyścig z czasem. Najpierw trzeba znaleźć równanie. Powiem państwu szczerze, że ja nie bardzo jestem w stanie tutaj się wypowiedzieć na ten temat w żaden sposób, bo jeszcze nie zdążyłam znaleźć pierwszego rozwiązania. Gdyby nie pani, która podała to pierwsze rozwiązanie, to w dalszym ciągu nie wiedziałabym, jak z tego wybrnąć. Tymczasem już szukamy drugiego. Powtarzam, yy, równanie sześćdziesiąt siedem plus dziewięćdziesiąt równa się sto pięćdziesiąt siedem już zostało podane. Zostało podane. Pani, która przed chwilą trafiła do studia, pod takie rozwiązanie, także ono jest już nieaktualne. Żeby wygrać pieniądze, dwa tysiące złotych, ktoś z Państwa musi znaleźć drugie równanie, inne równanie, inne rozwiązanie tej samej zagadki.